Rija, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu rasulillah. Drodzy bracia i siostry, Rasulullah poinformował nas, bawił się jedną z rzeczy, którą się najbardziej odbawił dla nas, to mniejszy szyrk, ukryty szyrk. Jest to rija, czyli wykonywanie aktu czci nie dokładnie tylko w imię Allaha, ale żeby ludzie nas oglądali. Może to się zdarzyć, kto jest bardzo oddany religii, w pewnym momencie zapomina, że robi wszystko, żeby zadowolić Allaha i stara się zrobić to na pokaz. Tak, żeby ludzie go chwalili i mówili, jaki on jest, czy ona bardzo bogobojny, bogobojna. Dlatego musimy się bardzo wystrzegać i robić wszystko sincerely, czyli szczerze dla Allaha, tylko dla Jego, e, tylko dla Niego samego. I tak na sądzie ostatecznym będą trzy osoby. Pierwszy będzie wojownik, który walczył w imię Allaha i przyjdzie, powie, że walczył w Jego imieniu dla Jego chwały i będzie złapany za twarz i zaciągnięty do ognia piekielnego. Allah subhanahu wa ta'ala odpowie, że robiłeś to tylko, żeby cię ludzie chwalili i mówili o ciebie, jaki jesteś waleczny. Drugą osobą będzie osoba, która uczyła Koranu, która uczyła Islamu i e, powie Allahowi, że robi to dla Jego chwały i dla Niego. Ta osoba też będzie zaciągnięta za twarz do ognia piekielnego. Allah subhanahu wa ta'ala odpowie, że robiłeś to, aby tylko ludzie cię chwalili, jaki masz wspaniały głos, jak, jak, jakie masz dobre nauki i zbierać pochwały od ludzi. I trzecia osoba to był, to będzie osoba, która bardzo dużo rozdawała e, jałmużny, pomagała różnym ludziom biednym. Też będzie zaciągnięta za twarz i wrzucona do ognia piekielnego. Ta osoba ta twierdzi i powie do Allaha, że robiła to dla niego samego. Allah odpowie, że robiłeś to, żeby ludzie chwalili cię, jaki jesteś dobry i jaki jesteś hojny. Z tych nauk możemy wywnioskować i zapamiętać, żebyśmy robili szczerze wszystko dla Allaha subhanahu wa ta'ala, dla Jego radości, dla Jego przyjemności, żebyśmy oczyszczali zawsze serce i zawsze prosili Go, żeby zaakceptował nasze chęci. Jest bardzo ważne, szczerość w czczeniu jest bardzo ważna, ponieważ możemy wykonywać e, całą masę różnych e, czynności. E, możemy wykonywać, dokonać różnych grzechów przez całe życie. Allah subhanahu wa ta'ala może nam przebaczyć to wszystko w jednym momencie. Ale jeżeli będziemy robić przez całe życie akty czci dla Allah subhanahu wa ta'ala i Okaże się, że robione one były nie dla e, Allah subhanahu wa ta'ala przyjemności, dla Jego e, chwały, lecz dlatego, żeby ludzie nas chwalili, koniec może być bardzo nieciekawy. Może być bardzo e, niewłaściwy. Dlatego prośmy Allah subhanahu wa ta'ala, żeby zaakceptował nasze dobre chęci i aby oczyszczał nas serca z jakichkolwiek e, naleciałości, z jakichkolwiek nieszczerości. Miejmy w sercu zawsze szczerość i czcijmy Pana tylko dla Jego chwały. Barakallahu.